I tak przyjechaliśmy tutaj po zwycięstwo. Cieszymy się, że udało nam się zremisować, bo jak można powiedzieć, jak zwykle w swoim stylu weszliśmy w mecz, straciliśmy bramkę i dopiero po tej bramce zaczęliśmy grać jakby swoją piłkę. No cieszymy się, bo dzisiejszy mecz pokazał, że potrafimy grać piłką, że potrafimy sobie stwarzać te sytuacje, grać skrzydłami, także cieszymy się z tego, że się podnieśliśmy też po tej bramce.
Jedyny mankament to właśnie brak skuteczności. Gdyby Robert Jeż wykorzystał sytuację, na pewno byłby inny wynik.
No tak, no taka jest piłka. No, raz się strzela, raz się nie strzela. Myślę, że Robert dzisiaj grał dobre spotkanie. Niestety nie udało się strzelić bramki. Idziemy dalej. Przed nami 3 mecze. Będziemy się starać powalczyć w nich o 3 punkty.
Pierwsza połowa typowo dla Górnika. Nie potrafiliśmy się za bardzo utrzymać przy piłce, ale ważne, że w przerwie zmieniliśmy parę rzeczy i po przerwie było widać, że wyszła trochę inna drużyna, która idzie po bramki. Szkoda, że się nie udało.
Ten jeden punkt chyba przybliża oba zespoły do czołowej ósemki.
Racja, że przybliża, aczkolwiek dla nas to jest, szczerze powiem, porażka dzisiaj, bo liczyliśmy bardzo na te 3 punkty, a niestety tak nie było.
Jeśli chodzi o wynik dzisiejszego meczu, to było 1-1, mówię. Mieliśmy sytuację, dużo sytuacji, żeby strzelić jedną czy też więcej bramek, bo musimy się pokusić też o większą ilość bramek. Tak samo Wisła, więc mówię, sytuacji z dwóch stron było dosyć dużo, więc ten wynik mógł być zupełnie inny, mogło być więcej tych bramek. No wpadły tylko dwie, dla nas jedna i dla przeciwnika. No my też się staraliśmy dzisiaj bardzo dobrze, graliśmy piłką, dużo sytuacji sobie stwarzaliśmy, graliśmy no jak zespół, graliśmy jak zespół, byliśmy zespołem na każdym metrze boiska, każdy walczył dla siebie, za każdego i no i to dało efekt w postaci w sumie remisu, choć na pewno byśmy chcieli się pokusić o zwycięstwo, ale tak jak powiedziałem, że wynik sprawiedliwy, bo z dwóch stron było dużo sytuacji.
Pierwsza połowa w waszym wykonaniu bardzo dobra, wręcz znakomita. To była chyba najlepsza pierwsza połowa Górnika w rundzie wiosennej.
No nie wiem, czy najlepsza, na pewno bardzo dobra, na pewno bardzo dobra. Co prawda troszeczkę nas zgasili, bo Wisła zrobiła jedną sytuację, po której strzeliła bramkę, a my w sumie no nie odstawiliśmy głowy na bok i dlatego cały czas żeśmy walczyli i w tej pierwszej połowie stwarzaliśmy sobie sytuację za sytuacją, no lecz nie udało się nic strzelić. No w drugiej połowie wyszliśmy dokładnie tak samo skoncentrowani i zdeterminowani jak w pierwszej połowie. No i to przyniosło efekt w postaci bramki. Udało nam się to strzelić. Eryk ładnie przymierzył, trafił w tą bramkę, no i dalej goniliśmy, żeby strzelić kolejną. No nie udało się ani nam, ani Wiślakom, więc skończyło się 1-1.
Można tylko żałować, że tych bramek nie było więcej, że troszkę szwankowała skuteczność, ale trzeba się cieszyć z tego remisu, to jest bardzo cenny remis.
Na pewno to jest jeden punkt na wyjeździe, więc na ciężkim terenie, bo tu no wiadomo, Wisła jest dobrym zespołem pokładanym. Jeden punkt na ich boisku też jest cenny, trzeba to szanować. No co prawda mówię, no mogliśmy się pokusić o zwycięstwo, tak samo jak i Wisła. No, mecz był naprawdę wyrównany, więc uważam, że ten wynik jest dla obu zespołów słuszny.
Piękna, fantastyczna bramka, można powiedzieć, bramka palce lizać po polsku.
Dzięki mocno, ja som bardzo šťastný za tú branku a dúfam, že v następnym meczu będą te bramki pribúdať.
A miałeś jeszcze strzał w słupek w pierwszej połowie, mogły być dwie bramki.
Mogli, ale i tylko jedna stačí.
Brakowało trochę sił w końcówce meczu, bo zostałeś zmieniony.
Tak, ja miał tylko 4 treningi do meczu, a przedtym miał długą przerwę, 2 tygodnie ja bez treningu, tak proto.
Teraz Bełchatów, 3 punkty u siebie, trzeba wygrać i zameldować się w czołowej ósemce.
Tak, mamy 10 dni na dobrze przygotowanie do meczu, a wierzymy, że się uda wywojować 3 punkty.
Dziękuję Ci bardzo, było fajnie.